Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa. Zapraszam szczególnie osoby urodzone w znaku raka na horoskop na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest to horoskop ogólny, więc wiadomo, że nie z każdą osobą, która urodziła się w znaku raka, może rezonować. Osoby, które chciałyby przybliżyć jakiś problem, który na przykład tutaj nie wyjdzie albo są zainteresowane prywatnym czytaniem, zapraszam do kontaktu przez Messenger na mojej stronie na Facebooku Wróżka Ada. Mamy teraz taką aurę na przemian zimową całkiem, a na przemian już troszeczkę wiosenną, o czym też mówi święto Imbolc, które jest takim staroceltyckim świętem światła. W tym roku między pierwszym a drugim lutego jest ono, można, można je świętować. Zobaczymy, co to światło, które już pomału coraz bardziej nam przybywa tego światła. Zobaczymy, co dla raków to światło w tym lutym przyniesie. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie, a tarota odpowiedź dla osób urodzonych w znaku raka. Jakie energie, jakie wydarzenia, zdarzenia, osoby przyjdą do osób urodzonych w znaku raka w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co będzie ważne, na co trzeba będzie uważać, jakie będą istotne tutaj sprawy. Prosimy bardzo tarota o odpowiedź z, z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Ale weźmiemy sobie jeszcze tutaj tę talię. Rak, luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Prosimy o główne energie dla raka. Rak, luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Prosimy o główne energie dla raka. I najpierw sobie te główne energie tutaj sprawdzimy, a później będziemy omawiać sfery uczuciową i y, pracy i finansów.
Główne energie dla raka na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tutaj raki mogą stanąć przed takim wyborem, który będzie trudnym wyborem, jeżeli chodzi być może o sprawy głównie materialne. Materialne albo związane z poczuciem bezpieczeństwa. To też jest tutaj karta dwójki mieczy o tym mówi. Z jednej strony mamy dziesiątkę buław, która jest taką kartą mówiącą o bardzo dużym nagromadzeniu energii. To jest taka energia, która za chwilę wybuchnie. To jest już ten moment, kiedy już, już, już ja zaczynam działanie. Ja zaczynam nowe działanie, bo dziesiątka jest kończącą, kartą kończącą pewien cykl, prawda, od asa do dziesiątki. Później są karty dworskie. I myślę, że tutaj dla raków ten miesiąc może być takim właśnie miesiącem nawet troszkę powiedziałabym wstrzymywania oddechu czy wstrzymywanej energii. Raz dlatego, że być może trzeba będzie wykazać się jakąś taką statecznością czy harmonią, bo szóstka monet często mówi właśnie o takiej bardzo stonowanej, zrównoważonej energii, a z kolei dwójka mieczy jest taką kartą często albo bezradności, albo właśnie nieumiejętności podjęcia decyzji. Także ciekawe tutaj, ciekawe energie się tutaj dla Was, drogie raki, na luty pokazują. Czyli takie troszeczkę jakby pomiędzy działaniem a wstrzymywaniem. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Spójrzmy na, spójrzmy na, a może jeszcze sobie przełożymy. Spójrzmy na sferę dotyczącą uczuć, uczucia dla raków. Uczucia dla raków na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Znowu mamy tutaj tą dwójkę mieczy, ona się powtarza. Uczucia oraz praca i finanse.
Spójrzmy najpierw na tą stronę uczuciową dla raków. Te karty mówią o tym, że czeka Was jakieś podejmowanie decyzji, bo ta karta dwójki mieczy energia zarówno pojawia się w energii głównej, jak i w tej części dotyczącej już samej sfery uczuciowej, ale mamy też jeszcze tutaj szóstkę mieczy i siódemkę buław oraz kartę maga, więc być może będzie tutaj taka historia, patrząc jakby na, na zarówno na te karty główne, energie główne, jak i na, na tę sferę uczuciową, że jakieś sprawy, które dotyczą Was i Waszych partnerów bądź partnerek, one doszły do takiego punktu, doszły do takiego momentu, że jakby utrzymywanie tej równowagi, która była między Wami, jakby nie jest już możliwe. W każdym bądź razie nie, na, nie w takim aspekcie, nie w takim zakresie, nie w takiej formie, w jakiej istnieje Wasz związek, Wasza relacja. Tutaj wygląda to tak, jakbyście musieli bronić swojej, swoich racji w tym, w tym związku. Jak gdyby było tak, że jakbyście byli niedoceniani, niedoceniani przez partnera czy partnerkę i trzeba w związku z powyższym trzeba się trochę może i nawet postawić, ale też i pokazać taki pazur trochę, że ja też tutaj potrafię tupnąć nogą i ja też potrafię być taką osobą, która ma swoje zdanie. Dla niektórych tego typu rozwiązanie może być trudne, może też być taką pokazanie tej strony swojego ja, że ja też mam coś do powiedzenia, że ja też jestem ważna czy ważny. To mi bardzo mocno rezonuje z tą dziesiątką buław, która, tak jak powiedziałam, to wręcz grozi wybuchem. I ja muszę tutaj, pokazując, że jednak ja też mam coś do powiedzenia, to często może tak się zdarzyć, że albo ta druga strona musi się zastanowić, stanąć przed wyborem, czy ja mam to zaakceptować, czy nie, żeby był spokój, żeby była harmonia między nami, czy też ja tego nie zaakceptuję i trzeba będzie jakoś inaczej kontynuować nasz związek, żeby z tej burzliwej wody przepłynął na wody bardziej takie przychylne i gładkie, tak jak tutaj na tej karcie szóstki mieczy. Ale może też być taka historia, że okaże się, iż pokazanie tego swojego, można powiedzieć nawet buntu, czy też pokazanie tego, tej swojej strony takiej, której być może partner czy partnerka nie znali jeszcze do tej pory. Bo może mogło tak być, że na przykład właśnie, żeby nie doprowadzać do jakichś spięć czy zatargów, godziliście się na coś, na co nie chcieliście tak naprawdę się zgodzić, aż doszło do takiego momentu kulminacji różnego rodzaju i emocji i, i postanowiliście już zawalczyć. Więc może tak być, że tutaj ta próba, to, to zachwianie tej równowagi, która była pozorną, jak się okazuje, może też doprowadzić do tego, że no, może niektóre osoby doprowadzić też do, do rozstania, powiedzmy, albo do jakiegoś krótkotrwałego rozstania, bo to nie musi być całkiem rozstanie na zawsze, ale to może być jakieś takie chwilowe odłożenie na przykład spotkań, czy, czy jakieś ciche dni, jeżeli to jest związek, który mieszka ze sobą. A to też może być kwestia taka, że albo wy, albo partner będziecie się zastanawiać, w którą stronę tutaj podążyć. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o te sprawy takie uczuciowe, to tutaj karta maga mówi o tym, że dojdzie do porozumienia, że uda Wam się pogodzić, jak to mówią, wodę z ogniem, że tutaj nie da, nie ma zagrożenia dla trwałości związku, tylko trzeba będzie sporo jednak pracy włożyć w odpowiednie wyrażenie tego, czego Wam w tym związku brak albo co Wam się w tym związku nie podoba. Dlatego, że mamy tutaj dwie karty z dworu mieczy i kartę maga. To są wszystko karty, które odpowiadają za komunikację, za mówienie, za omawianie różnych spraw. I często właśnie takie nagromadzenie, tak jak tutaj, jeszcze tą kartę może bliżej pokażę, takie wręcz nagromadzenie tej energii, bo tu my widzimy, że to jest stos, który za chwilę zapłonie. To często bywa tak, że jeżeli my zamiatamy, mówiąc popularnie, sprawy pod dywan i nie na bieżąco nie omawiamy pewnych kwestii, to one się później, te emocje gromadzą i mogą doprowadzić do jakiegoś właśnie wybuchu albo jakichś takich działań, na przykład zrobię na przekór, tak? Po to, żeby zamanifestować, że jednak ja tu jestem, spójrz na mnie, ja tu jestem i ja też czegoś chcę. Ale ta sfera dla raków może być sferą burzliwą w lutym, niemniej jednak dzięki temu, że jeżeli będziecie umieli wyrazić swoje potrzeby, jeżeli będziecie umieli rozmawiać z partnerem, a partner z wami, to uda wam się, jeżeli wam się udadzą te rozmowy, to uda wam się tu stworzyć nową i lepszą jakość tego waszego związku, gdzie każda ze stron będzie mogła być sobą i będzie mogła pokazywać to, co jest y, najlepszego w każdym z was. Bo karta maga też mówi o tym, że popatrz, jestem taka, a jestem taki, mam takie i takie talenty. Często bycie w związku polega na uzupełnianiu się czasami, na tym, że jesteśmy właśnie do siebie podobni, ale często bywa też tak, że jesteśmy dla siebie uzupełnieniem. Trzeba, często bywa tak, że jeżeli o czymś nie mówimy i sądzimy, że ktoś się domyśli, to jesteśmy w głębokim błędzie, bo to nie daje szans na porozumienie osobom, które są właśnie w takiej relacji uzupełniania się, prawda? Nie zawsze jest tak, jak sądzimy, że ta druga strona ma tak samo jak my. Nie zawsze tak jest, więc tutaj dla Was, drogie raki, wskazówka. Rozmawiajcie, ujawniajcie to, co jest istotne, ważne. Nie brońcie się przed tymi rozmowami, a powinno się wszystko skończyć dobrze dla Was i dla Waszego związku, czego Wam serdecznie życzę. Zobaczmy tutaj sferę pracy i finansów. Mamy tutaj takie karty. Siódemka kielichów, piątka pentakli, ósemka kielichów i dwójka pentakli, czyli pentakle, y, kielichy właściwie przeplatane pentaklami. Y, Można powiedzieć ogólnie, że tutaj dla raków luty może być takim miesiącem, który będzie wymagał z jednej strony umiejętności bardziej takiego racjonalnego spojrzenia na sprawy zawodowe, sprawy finansowe niż do tej pory, albo w ogóle nauczenia się czegoś takiego i też umiejętności odmawiania zarówno innym, jak i, jak i sobie, a mówieniu, y, mówienia tak y, w sytuacji takiej, którą, kiedy jesteśmy pewni, że trzeba to tak powiedzieć. Już zaraz to wyjaśniam. Siódemka kielichów mówi nam o czymś takim, co jest y, często jakąś iluzją. My sobie tutaj robimy jakieś plany, że będzie tak i będzie fantastycznie i y, zrobię taki ruch, że na przykład pójdę do tej pracy albo y, wezmę to zlecenie, a potem okazuje się, że to zupełnie nijak się nie ma do naszych możliwości czy do rzeczywistości, która jest trudna. I tutaj Piątka Pentakli ostrzega przed tym, że można tutaj stracić i to stracić finansowo. Dlatego mówię o tej ostrożności, dlatego mówię o tym racjonalnym popatrzeniu na te sprawy takie zawodowo-finansowe w lutym. A ósemka kielichów mówi właśnie o braku też, ale takim braku emocjonalnym i na tym, że, o tym, że jeżeli coś nam nie odpowiada, to po prostu czasami odwracamy się napięcie i odchodzimy. Więc jest to zagrożenie dla tego takiego hura optymizmu, że wszystko się powiedzie, prawda? Bo ten mi coś obiecał, a tamten już prawie, że mi to dał. Ale później, prawda, czasami bywa inna albo rzeczywistość, jakby niezależnie od tego człowieka, który w dzisiejszych, zwłaszcza trudnych czasach, nie zawsze jest winien, a sytuacja. To może spowodować taką, taką historię, że trzeba będzie zrezygnować z tych planów, a jest szansa na to, żeby dostać inną propozycję lub dwie jakieś równoważne, które będą ciekawe, ciekawe albo pomyślne. Zobaczymy, co tu jeszcze dla raków w sferze pracy i finansów na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku karty mówią. Rak. Sfera pracy i finansów. Rak. Praca i finanse. Co jeszcze tutaj karty mogą nam powiedzieć dla raków? Drogie raki, macie tutaj bardzo dobre karty, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Bo to jest yy, tak, że yy, zacznę właśnie może od tych spraw finansowych, bo tutaj się tak nad nimi skoncentrowałam, patrząc, co to można tutaj stracić, że dopiero za chwilkę przejdę do tej, do powiedzenia, do tej części dotyczącej uczuć. Proszę mi to wybaczyć.
Tutaj jest bardzo duża szansa, drogie raki, na to, żebyście Wy rzeczywiście w lutym mieli dobre, dobre notowania i dobre szanse na dobry zarobek, na dobrą pracę, na odpowiednie kierowanie swoją karierą też i ścieżką zawodową. Mamy tutaj kartę Króla Monet, który jest taką kartą gwarantującą wręcz to powodzenie, i kartę Rydwanu, która mówi z jednej strony o tym, że jesteście osobami, które potrafią pokierować, ale też tak jak i Król Monet, jest, jesteście osobami silnymi. Paź Monet mówi też o tym, że warto czasami trochę się czegoś jeszcze poduczyć. Również o tym mówi Trójka Monet, żeby cyzelować wręcz, żeby tak skrupulatnie wypełniać te swoje obowiązki, a sukces przyjdzie. Jak się to ma do tego, co tutaj nam karty wcześniej pokazały? Ano ma się to właśnie w taki sposób, żeby patrzeć się na to, co macie w garści. Jak to mówią, lepszy wróbel w garści niż kanarek na dachu. Ja myślę, że to jest ta historia, że jeżeli pójdziecie tą ścieżką iluzji, tą ścieżką takich bardzo... Znowu się odniosę do <laughs> takiego przysłowia gruszek na wierzbie, prawda? Bo jeżeli wy macie sto tysięcy pomysłów, a żaden nie jest konkretnym pomysłem, no to niestety, ale nie będzie tutaj, nie będzie tutaj powodzenia finansowego i raczej nie ma co liczyć na to, żeby sprawy finansowe w lutym się powiodły. Natomiast jeżeli wy z, z, tej, z tych chmur zejdziecie na ziemię i popatrzycie, co realnie macie, to przyniesie Wam to, ale dzięki własnej pracy, dzięki doszkoleniu się ewentualnemu i dzięki temu, że będziecie tę pracę wykonywać rzeczywiście bardzo solidnie, bardzo rzetelnie, zostanie Wam to wynagrodzone w taki sposób, że Wasza pozycja w tej pracy zostanie i dostrzeżona, i też odpowiednio wynagrodzona finansowo. Także tu myślę, że to odwrócenie się, to co powiedziałam, że takie przeplatanie się tych kielichów z tymi pentaklami czy denarami, ja myślę, że tutaj można to też odczytywać w taki sposób, żeby nie słuchać tych, którzy źle doradzają, bo czasami bywa tak, że ktoś nam coś powie, że słuchaj, jest fajna praca i tutaj można nieźle zarobić, a ty gdzieś tam trzymasz się nie wiadomo czego, po co. Więc myślę, że karty po prostu ostrzegają przed taką troszeczkę beztroską i jakby wierzeniem komuś na słowo, a nie trzymaniem się tego, co jest pewne. Oczywiście jest to horoskop ogólny, jeszcze raz podkreślam, każdy ma swój rozum, każdy wie, co powinien robić. Karty za niego decyzji nie podejmą, ale karty jedynie ostrzegają czy podpowiadają, że może się niektórym przynajmniej rakom taka sytuacja w świecie finansowym czy zawodowym przydarzyć. I wróćmy jeszcze tutaj do tej sfery dotyczącej uczuć, bo ja tak się bardziej tutaj skoncentrowałam w tej chwili na tej sprawie, na tej sferze finansowej. To wszystko, o czym powiedziałam wcześniej, jak najbardziej jest aktualne, jeżeli chodzi właśnie o, o te rozmowy dla, dla raków, o to, żeby jednak głośno mówić o swoich potrzebach i żeby ich nie zatajać. Zobaczmy, co, co jeszcze tutaj tarot doradza rakom w sferze uczuciowej. Tak troszeczkę dzisiaj, no właśnie, jak, jak rak, trochę od tyłu, prawda? To tak wyszło trochę to czytanie. Sfera uczuć, raki, luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rak, rak dwa tysiące dwudziesty pierwszy, luty, już tu jedna karta wyskoczyła. Zobaczmy, co dalej. Zobaczmy, co dalej, a jeszcze sobie przełóżmy, żeby troszkę bardziej pobudzić tę energię. I co to jeszcze w tych uczuciach, drogie raki, tutaj macie? Pojawiają się właśnie karty z dworu, z arkanów wielkich. Myślę, że ja tutaj tylko dopowiem do tej sfery uczuciowej, mianowicie może tak być, że niektóre z Was, drogie raki, tutaj wspominacie, że a, na początku było tak fajnie, że żeśmy się rozumieli i w ogóle y, nawzajem jedno drugiemu ustępowało i on czy ona widzieli, y, widział czy widziała te moje potrzeby, a, a teraz tak nie jest. Y, Trzeba być bardziej otwartym na to, żeby mówić właśnie o tym, y, czego się chce, mówić o tym, co, y, co odpowiada, co nie odpowiada. Tutaj jakby na potwierdzenie tego, co powiedziałam wcześniej, pojawiła się jeszcze karta siły, która mówi o tym, że Można wiele spraw, wiele nawet trudnych spraw rozegrać w taki sposób, żeby je omawiać i dochodzić do konsensusu, dochodzić do wspólnego jakiegoś mianownika, do, do kompromisu. Bo karta siły mówi o tym, że jestem na tyle silna i pewna siebie, czy silny i pewny siebie, że nie muszę używać gróźb, próśb, nie wiadomo czego, żeby uzyskać swój cel, osiągnąć to, czego chcę. I tutaj jeszcze karta ósemki mieczy ostrzega przed tym, żeby nie zamartwiać się. To jest jak gdyby powielenie tego, tego zastanawiania się, mówić, nie mówić, robić, nie robić, co tu wybrać. Nie trzeba się zanadto zagłębiać w takie myślenie bezproduktywne, tylko trzeba podziałać, ale też przede wszystkim otworzyć się na rozmowę. I zobaczmy, co jeszcze tutaj karty opiekuńcze dla raków powiedzą na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Prosimy kartę opiekuńczą dla raków na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jako radę, jako podsumowanie, jako wskazówkę. Rak, luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I nam już tutaj karta jedna wyskoczyła sama. Zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom. Idź za głosem serca. Czyli właśnie nie ufaj, yy, może nie tak, że nie ufaj komuś, ale zaufaj temu, co Tobie mówi Twoje serce, zarówno w sferze uczuciowej, jak i co mówi Twoje serce, albo też intuicja w sferze materialnej, w sferze pracy. Yy, Zaufaj swoim własnym decyzjom. Nie słuchaj też innych, takich, którzy Tobie źle doradzają.